Siemanko, witam w kolejnym odcinku DSJ 3. Mamy 26 skocznię, pomału zbliżamy się do końca. Więc po 26 skoczniach prowadzi Stoch, punkt przed Kraftem i o 5 przed Kosem. Więc w tym momencie możecie zostawić suba, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Możecie dać również łapkę w górę. No i możecie wysłać donate, żeby były lepsze gry i tak dalej. Link w opisie. A my sobie zaczynamy. Hiszpania 242, więc mamy mamut. Więc chyba skaczą, nie wiem, z Santiago Bernabeu, z dachu. <laughs> Nie, dobra, już tak poważnie to przechodzimy. A i mamy wiatr od razu w tyłek, tak na dzień dobry. I Ryoyu Kobayashi. Dobra, spokojny lot. Ale nie tak daleki, no. Z takim wiatrem 193. I Andreas Wellinger. A, ten wiatr trochę rośnie bardziej niż maleje. Ale Wellinger pokazuje klasę. 221 metrów. Chociaż już się obraca bardziej pod narty, mi się wydaje. I Domen Prevc. Ale Prevc jeszcze dalej. 226. I Alex Insam. Okej, trochę opadł, ale będzie punkt K. Na twarzą wylądował 215 i Mariusz Lindvik. No, przed punktem K 207 Jan Herl. Herl, o, jeszcze dalej 227,70, tak. I Gregor Deschwanden już ma pod narty. Ten wiatr nie mi zdecydować. No. Deschwanden 209 jest czwarty. I Lovro Kos już ma czysto pod narty.
Ale słabiutko. Dopiero szósty. I Stefan. 1, 1, 3, 5 nawet pod narty. O Jezu. O! I Stefan. Znakomity skok, 232 metry. No i zostaje Kamil. Jak sobie Kamil poradzi na mamucie? Nie poradził sobie. Dobre noty, ale dopiero ósmy. No i Ryoyu. Mam nadzieję, że Kamil w drugiej skoczy lepiej. Ryoyu jakoś tak też. Trochę podobnie jak Kamil. No i Alex Insam. Ale Insam już bardzo ładnie. 222. I Kamil przynajmniej 219,5, żeby prowadzić. Będzie prowadził. 220 o punkt. I Lovro Kos. Ja myślę, że tu nie powinno być problemu. Jezu. A, będzie prowadził. I Lindvik. Oj, słabo Lindvik. Dopiero czwarty, czy za Kamilem i Insamem. I Gregor Deschwanden. No i Deschwanden daleko. 228 i prowadzi. I Andreas Wellinger, który w pierwszym też skoczył daleko. Będzie prowadził, ale chyba tak, bez problemu. I Domen 226 w pierwszym.
O, będzie prowadził. Nie, jednak przegrywa przez noty z Wellingerem i Jan Herr. Aj, pociągnął Herr i będzie prowadził. To znacznie Jan Herr. I czy Kraft to wygra? I czy weźmie Kamila? No i Kraft jedna klasa. Super noty 234, 63, no jeszcze rekord. No, więc ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym konkursie. Siemano.